Przyjeżdżając do Bochni, na pewno punkt bardzo szanujemy, bo bralibyśmy go zdecydowanie w ciemno przed przyjazdem, ale z perspektywy całego meczu, który tutaj rozegraliśmy, żałujemy, bo mieliśmy sytuację w końcowej fazie meczu, dwie sytuacje, gdzie zawodnicy po prostu spudłowali lub nie trafili w ogóle z piłkę przy szóstym, siódmym metrze i mogliśmy się pokusić spokojnie o 3 punkty na stadionie w Bochni. Ale ogólnie mecz toczył się na grząskim boisku, było zdecydowanie grząskie boisko w środkowej strefie ogólnie mało było sytuacji z jednej strony i z drugiej podbramkowej. Oni gdzieś tam, Bochnia miała sytuację faktycznie z rzutów rożnych, z rzutów wolnych, gdzie mają to dopracowane na tym mniejszym boisku, bo nie ukrywajmy, jest to mniejsze boisko niż normalnie, na takie jak trzeba. Ale my dobrze stawialiśmy tutaj szyki swoje obronne, nie zagrozili nam takich stuprocentowych okazji, mieli oczywiście jakiś strzał z daleka w poprzeczkę, gdzieś tam, gdzie mogą gdzieś zaskoczyć, ale klarownych sytuacji raczej nie mieliśmy, a tak mówię, my mieliśmy dwie sytuacje, gdzie powinniśmy zakończyć to bramką. Już ten puchar pokazuje, że potrafimy grać od tyłu dobrze, rozgrywać tą piłkę, bo to pokazuje i nie tracić bramki przede wszystkim, ale no jednak ta strzelecka niemoc dalej tutaj nas dokucza, bo tak mówię, zdecydowanie powinniśmy skończyć to jedną lub dwoma bramkami i ten mecz i mielibyśmy zapewnione 3 punkty, ale ta niemoc, tak mówię, strzelecka dalej, dalej, dalej nam przeszkadza niestety.